Nie wiem, może jestem głupi. To jest bardzo prawdopodobne.
To ja cię...
<laughs> W głowę cię kopnąłem.
<laughs> Jak się zniszczy?
Jak ty rozwaliłeś tą szybę? Nawet nie byłeś blisko niej.
No właśnie, to jest takie...
I u mnie nie jest rozwalona.
Nieważne, robić kopalek bitcoinów.
Czekajcie, bo mam... O!
Wow!
Jakie to było synchronized.
Mam pomysł, nie strzelajcie.
Wow!
Dobra, już.
O, są!
<laughs> Przeskoczyłeś w powietrzu u mnie!
Siema.
Chyba ich zablokowałem. Śmieszne.
No tutaj jeszcze zacznę.
Dobra, ja chcę na motorze pączka pojechać.
Jezu, a tak blisko jesteśmy.
Siema.
O.
O!
What the...
Czemu ja się tak garbię? <laughs>
Broken game. Broken
Czemu
No bo ty jesteś
game.
jestem taki wysoki?
Zibi.
No w sumie.
O Jezu, przejechał mnie!
<laughs>
<laughs> Co się dzieje? To jest takie...